Czy kiedykolwiek wyobrażałeś sobie życie w domu, który emanuje lekkością i porządkiem, bez ciągłego ciężaru bałaganu i stresu? Ja, która przeżyłam pół wieku i nauczyłam się, że życie to zbiór wyborów, niektóre niosą zmęczenie, inne dają energię, odkryłam metodę, która zrewolucjonizowała sposób, w jaki dbam o mój dom. Dziś zapraszam Cię, abyś razem ze mną wyruszył w tę transformacyjną podróż, bez zbędnych ceregieli i z całą szczerością, którą dało mi doświadczenie. Nie trać czasu, zasubskrybuj mój kanał, bo jeśli myślisz, że to będzie tylko kolejna banałowa wskazówka, zdziwisz się, co mam do powiedzenia. W końcu, organizacja może być równie zabawna, jak stawianie czoła codziennym dylematom, a tutaj ironia i prowokacja mieszają się, aby obudzić ten krytyczny zmysł, który czasem drzemie w nas. Tak, to moja metoda na pokazanie, że nawet w wieku 50 lat potrafię mieć bystry umysł i ostry humor, zawsze z nutą czułości i autentyczności. Zawsze wierzyłam, że dom jest odbiciem naszej duszy, a moja, naznaczona latami doświadczeń, wzlotów i upadków, spotkań i rozstań, potrzebowała metody, która nie tylko uporządkuje przestrzeń, ale również umysł. To właśnie wtedy natknęłam się na metodę FlyLady. Podejście, które dla mnie było jak odkrycie nowego wszechświata we własnym domu. Nie myśl, że to było magiczne rozwiązanie lub że zadziałało z dnia na dzień, nic z tych rzeczy. To były 7 intensywnych dni, pełnych drobnych rewolucji, które razem odmieniły mój dom, nie wykańczając mnie przy tym. Ja, która zawsze byłam gospodynią wyczerpaną przez sterty papierów i bałagan, który zdawał się tylko narastać, zobaczyłam w tej metodzie śmiałą, a zarazem przytulną propozycję. Główną ideą było uproszczenie, redukcja nadmiaru i, przede wszystkim, stworzenie przestrzeni, która pozwalałaby mi oddychać swobodnie. Każdy zakamarek domu zyskał nową historię, a każde zadanie przestało być ciężarem, stając się rytuałem, który łączył mnie bardziej ze sobą samą. Śmieszne, jak opieka nad domem sprawia, że zaczynam dbać także o siebie. Przemiana mojego domu była bez wątpienia przemianą wewnętrzną. Na początku, przyznam, miałam swoje wątpliwości. Kto by pomyślał, że to będzie tak proste, uporządkować dom w 7 dni i przy okazji odzyskać energię, którą uważałam za straconą. Ale prawda była taka, że poświęcając się temu procesowi, odkrywałam niuanse, które mnie zaska i uczyły, jak patrzeć na drobne rzeczy z nowej perspektywy. W każdym codziennym wyzwaniu znajdowałam okazję do ulepszenia nie tylko przestrzeni fizycznej, ale także mojej rutyny. Stała praktyka dbania o każdy detal uświadomiła mi, że bałagan często nie jest tylko problemem organizacyjnym, ale odbiciem stylu życia, który wymaga przemyślenia. Mówię to z przekonaniem, bo po tylu latach nauczyłam się, że nie chodzi o magiczny trik ani o sekretne formuły.
To zaproszenie do zmiany, prowokacja, by wyjść poza schemat i przyjąć ideę, że można odmienić swój dom, nie wyczerpując się przy tym. Sama byłam kiedyś zaklęta w błędnym kole. Sprzątać, porządkować, sprzątać, porządkować, nie znajdując czasu na oddech ani na dbanie o siebie. I wtedy zrozumiałam, że prawdziwa zmiana nie tkwi w ilości wykonanych zadań, ale w sposobie, w jaki na nie patrzymy. Metoda FlyLady nauczyła mnie, jak ważne jest dzielenie zadań na małe, codzienne cele. Zamiast czuć się przytłoczona ogromem tego, co trzeba zrobić, nauczyłam się dostrzegać każdy zakamarek domu jako szansę na stworzenie lżejszej i bardziej harmonijnej przestrzeni. Siedmiodniowa rutyna nie była celem samym w sobie, lecz początkiem nowej perspektywy. Każdy dzień miał swój własny cel, swoją misję, a ta struktura sprawiała, że czułam się bardziej zmotywowana i mniej zmęczona. Nie daj się zwieść. Energia, którą inwestujesz w opiekę nad domem, wraca do ciebie w postaci dobrostanu i osobistej satysfakcji. Wyraźnie pamiętam pierwszy dzień. Obudziłam się z uczuciem zmęczenia, które zdawało się przenikać moje kości, ale postanowiłam stawić czoła wyzwaniu z krytycznym spojrzeniem i ironicznym uśmiechem. Zobaczymy, czy dzisiaj uda mi się pozbyć sterty zaległych papierów i przemienić ten salon w przestrzeń godną prawdziwego odpoczynku, pomyślałam. I tak, z odrobiną ironii i ogromną determinacją, zaczęłam dzielić to, co wydawało się labiryntem bałaganu, na małe zadania, które mogłam wykonać, nie czując ciężaru odpowiedzialności. To było wyzwalające odkrycie, że zamiast próbować uporządkować wszystko naraz, mogę iść krok po kroku, celebrując każdy mały sukces. Każdy etap tego procesu skłaniał mnie do refleksji nad życiem. W końcu, ile razy pozwoliliśmy, by codzienność nas pochłonęła i zapomnieliśmy, że organizacja to nie tylko porządek fizyczny, ale również porządek umysłowy. Porządkując mój dom, zaczęłam porządkować także swoje myśli, odrzucając zbędne zmartwienia i robiąc miejsce na to, co naprawdę ważne. I, uwierz mi, nie twierdzę, że wszystko stało się idealne od razu. Wciąż mam dni zwątpienia i momenty, kiedy lenistwo chce przejąć kontrolę. Ale nauczyłam się podchodzić do tych chwil z humorem. W końcu, jeśli nie mogę śmiać się z samej siebie, to po co w ogóle żyć? W tym procesie nauczyłam się doceniać to, co proste i istotne. Zredukowałam ilość przedmiotów, zatrzymałam tylko te, które naprawdę miały znaczenie i użyteczność w moim codziennym życiu. To była prawdziwa terapia, podróż w głąb siebie, która sprawiła, że zaczęłam kwestionować to, co kiedyś uznawałam za niezbędne. Odkryłam, że często gromadzenie rzeczy było odbiciem lęków i niepewności, które nosiłam przez lata. Uwolniwszy się od nadmiaru, zrobiłam miejsce dla nowych idei i to było naprawdę transformujące.
Zawsze uważałam, że im więcej się ma, tym bardziej się realizuje. Ale życie pokazało mi, że prawdziwa satysfakcja pochodzi z prostoty, z koncentracji na tym, co naprawdę istotne. Ta zmiana perspektywy była przełomowym momentem w moim życiu. Dziś mój dom to nie tylko fizyczne miejsce, ale sanktuarium spokoju i kreatywności. Każdy zakątek ma swój cel, każdy przedmiot opowiada historię, a przede wszystkim cała przestrzeń odzwierciedla nowy sposób życia, lżejszy, bardziej świadomy i, oczywiście, szczęśliwszy. Wiem, że wielu z Was myśli: a co, jeśli mi się nie uda? A jeśli ta metoda nie zadziała w moim życiu? Pozwól, że będę szczera. Prawdziwa zmiana zaczyna się od decyzji, by spróbować. Nie ma gwarancji, ale mogę zapewnić, że stawiając pierwszy krok, otwierasz się na świat możliwości. Transformacja nie wymaga perfekcji, wymaga odwagi, dyscypliny i przede wszystkim miłości własnej. W końcu dbanie o siebie to pierwszy akt troski o dom. Pamiętam, jak pewnego razu, w trakcie tego procesu, stanęłam przed zagraconą szafą. Tam, pośród zapomnianych ubrań i przedmiotów, które już nie miały znaczenia, zrozumiałam, że niesiemy ciężar przeszłości, która nie ma już sensu. Wtedy postanowiłam, że nadszedł czas, by powiedzieć dość, by uwolnić się od wszystkiego, co nie przyczynia się do mojego dobrostanu. To był akt odwagi i głęboka autorefleksja. Organizacja to nie tylko uporządkowanie rzeczy, ale umożliwienie, by nowe zajęło miejsce starego, by życie mogło iść naprzód bez kajdan tego, co minęło. Każdy dzień tego siedmiodniowego wyzwania był naznaczony drobnymi naukami, które przemieniły się w wielkie zmiany. Drugiego dnia poświęciłam się kuchni, przestrzeni, która zawsze była pulsującym sercem mojego domu, ale również sceną niezliczonych zamieszania i domowych wpadek. Nauczyłam się segregować przybory, stworzyłam rutynę sprzątania, która nie wykańczała mnie i przede wszystkim zaczęłam doceniać czas spędzany tam. Odkryłam, że kiedy kuchnia jest uporządkowana, przygotowywanie posiłków staje się przyjemną, niemal terapeutyczną czynnością. Nie twierdzę, że to łatwe, ale mogę zapewnić, że przy odrobinie kreatywności i odpowiedniej dawce dyscypliny wszystko się zmienia. Trzeciego dnia skoncentrowałam się na sypialni, miejscu, gdzie dusza odpoczywa i się odnawia. Pamiętam, że długo nie rozumiałam, iż bałagan w sypialni nie jest tylko fizyczny, ale i mentalny. Dobór kolorów, ustawienie mebli, ilość dekoracji, wszystko to bezpośrednio wpływa na jakość snu i uczucie spokoju przy budzeniu się. Postanowiłam więc zrobić gruntowne porządki, zostawiając tylko to, co naprawdę sprawiało, że czułam się dobrze.
To był proces odpuszczania, który nie tylko odmienił przestrzeń, ale i mnie samą. Dziś każdy poranek to nowy początek, szansa na podejście do dnia z energią i optymizmem. Sypialnia stała się również miejscem refleksji, gdzie zdałam sobie sprawę, że organizacja domu to w istocie przedłużenie porządku wewnętrznego. Otwierając przestrzeń na nowe, zamknęłam drzwi starej rutynie, która często więziła nas w cyklu niezadowolenia i stresu. I, co niesamowite, ta drobna zmiana zrobiła całą różnicę. Zaczęłam spać lepiej, budzić się z większą energią i przede wszystkim stawiać czoła codziennym wyzwaniom z uśmiechem, nawet gdy zmęczenie chciało mi towarzyszyć. Czwarty dzień przyniósł uczucie, że coś się zmienia. Energia, która kiedyś wydawała się zaginiona, teraz płynęła z lekkością, w którą ledwo wierzyłam. Wykorzystałam ten czas, by ponownie odwiedzić salon, przestrzeń, która od dawna była miejscem spotkań, śmiechu, ale także konfliktów. Organizacja salonu była prawdziwym ćwiczeniem równowagi. Musiałam oddzielić to, co naprawdę istotne, od tego, co zalegało tylko z przyzwyczajenia. W tym procesie zauważyłam, że relacje z bliskimi również korzystają z uporządkowanej przestrzeni. To niesamowite, jak sam akt harmonijnego ustawienia mebli potrafi wpłynąć na atmosferę pomieszczenia, sprawiając, że rozmowy stają się bardziej naturalne, a uśmiechy bardziej spontaniczne. Piątego dnia wyzwanie skierowało się ku mniejszym przestrzeniom, tym zakamarkom, które często pomijamy, ale które gromadzą absurdalną ilość zbędnych przedmiotów. Szuflady, szafy, pudełka z pamiątkami, każdy przedmiot miał swoją historię, ale także niósł ciężar czegoś, co przestało mi służyć. To było ćwiczenie samoświadomości i odwagi. Odkryłam, że odpuszczenie nie zawsze oznacza stratę, lecz zysk. Zysk miejsca, czasu i energii na to, co naprawdę ważne. Doświadczenie nauczyło mnie, że prawdziwa organizacja zaczyna się od wewnątrz, a gdy zwalniamy stare, robimy miejsce na nowe, które może zakwitnąć. Szósty dzień przyniósł wyzwanie zintegrowania wszystkiego, co uporządkowałam. To było jak układanie puzli, gdzie każdy element miał swoje miejsce i przyczyniał się do harmonii całości. Czułam niemal magiczną radość, widząc, jak dom nabiera kształtu, jak poszczególne przestrzenie zaczynają ze sobą naturalnie i przyjaźnie współgrać. W tym momencie uświadomiłam sobie, że metoda FlyLady to nie tylko sprzątanie domu, to uporządkowanie życia. Każdy mały sukces motywował mnie do dalszego działania, do wiary, że zmiana, choćby wydawała się trudna, jest możliwa, gdy mamy determinację i odrobinę kreatywności. Siódmy, ostatni dzień był niewątpliwie najbardziej znaczący. Obudziłam się z poczuciem, że coś nieodwracalnie się zmieniło. Dom, teraz uporządkowany i pełen nowej energii, odzwierciedlał nie tylko moją determinację, ale i chęć życia w sposób bardziej lekki i świadomy.
Tego dnia nie mogłam przestać myśleć o wszystkich lekcjach, które wyniosłam, o znaczeniu dzielenia się zadaniami, o docenianiu prostoty, o odpuszczaniu tego, co nam nie służy, oraz przede wszystkim o dbaniu o siebie z czułością i szacunkiem. To był dzień świętowania domu, życia i samej siebie. Przez te 7 dni zrozumiałam, że metoda nie jest ograniczona do niezawodnej receptury na organizację. To przede wszystkim zaproszenie do refleksji. Zaproszenie, by przemyśleć swoje nawyki, zakwestionować, co naprawdę jest potrzebne i z odrobiną ironii oraz prowokacji pozwolić sobie na zmianę. W końcu życie nie czeka, a każdy dzień to nowa szansa na nowy początek. Uczucie kontroli, patrzenia wstecz i dostrzegania przemiany swojego domu, to coś, co wykracza poza zwykły akt sprzątania, to prawdziwe odrodzenie. Dziś mój dom jest odbiciem mojej duszy. Każda przestrzeń opowiada historię pokonywania trudności i odkrywania siebie na nowo. I jeśli mogę to powiedzieć z całym przekonaniem osoby, która doświadczyła wielu życiowych pór roku, metoda FlyLady nauczyła mnie dostrzegać piękno w prostocie, doceniać to, co naprawdę ważne i nie pozwolić, by zmęczenie zgasiło iskrę przemiany. Jeśli nadal się zastanawiasz, pozwól, że będę szczera. Nie ma tu żadnych magicznych formuł ani pustych obietnic. Istnieje tylko codzienne poświęcenie, chęć przemiany chaosu w porządek i przede wszystkim odwaga, by spojrzeć w siebie i powiedzieć: mogę być lepsza. To przesłanie, które chcę Ci przekazać, słuchając tego nagrania, przesłanie nadziei, działania i zmiany. To nie jest iluzja, lecz praktyka, która, jeśli stosowana z cierpliwością i humorem, może przemienić Twoje życie w zdumiewający sposób. Pisząc te słowa, przypominam sobie wszystkie chwile, kiedy czułam się zmęczona, zniechęcona, ale mimo to decydowałam się zrobić krok naprzód. Dziś mogę spojrzeć w lustro i rozpoznać osobę, którą ciężko wywalczyłam, osobę, która nauczyła się, że każde wyzwanie, nawet to najbardziej skomplikowane, to szansa na rozwój. Przemiana domu odzwierciedla przemianę wewnętrzną, a to coś, czego żadne cudowne rozwiązanie nie może zapewnić bez codziennego poświęcenia, jakie musimy sobie dać. Stopniowo zrozumiałam, że nie liczy się ilość czasu, ale jakość każdej chwili. Organizowanie domu stało się rytuałem dbania o siebie, świętym czasem na refleksję nad wyborami, przebyte ścieżki i przyszłe możliwości. To dzięki temu procesowi odkryłam prawdziwe znaczenie słowa porządek, nie tylko jako brak chaosu, ale jako obecność energii, która napędza życie i czyni je lżejszym, pełniejszym znaczenia. I tutaj, wśród śmiechu, drobnych prowokacji oraz tej ironii, którą daje doświadczenie życia, chcę, abyś poczuł, że ta podróż jest również twoja.
Że tak jak ja, możesz odmienić swoją przestrzeń, a przez nią własną istotę. Każdy uporządkowany zakamarek, każde wykonane zadanie to krok ku pełniejszemu i bardziej świadomemu życiu. Nie daj się zwieść, przyjaciele, zmiana nie następuje automatycznie, ale rzeczywiście zachodzi stopniowo i wytrwale. A metoda FlyLady to tylko narzędzie, które przypomina nam, że siła przekształcania otaczającego nas świata tkwi w naszych własnych rękach. Jeśli dziś mój dom emanuje lekkością i porządkiem, to dlatego, że zdecydowałam się uczynić z organizacji nawyk, rytuał, który, mimo wzlotów i upadków, sprawia, że czuję się żywa i związana z tym, co naprawdę ważne. A więc, jeśli wciąż się zastanawiasz, czy warto podjąć to wyzwanie, pozwól, że rzucę ci prowokacyjne pytanie. Ile razy narzekałeś na zmęczenie, bałagan, chaos, który dominuje w twojej codzienności? Czy nie czas powiedzieć dość? Czy nie byłoby cudownie spojrzeć na swój dom i poczuć, że w końcu znalazłeś przestrzeń, która odzwierciedla spokój, którego tak bardzo pragniesz? Wiem, że odpowiedź brzmi głośne tak. I właśnie dlatego zapraszam Cię do doświadczenia tej zmiany. Nie czekaj na odpowiedni moment, bo on może nigdy nie nadejść, czas jest teraz. I na zakończenie, z całą szczerością i tą nutą ironii, która mnie zawsze towarzyszy. Jeśli uważasz, że organizowanie domu to zadanie dla młodych, pełnych nieskończonej energii ludzi, pozwól, że obalę ten stereotyp. W wieku 50 lat nauczyłam się, że doświadczenie jest najlepszym sprzymierzeńcem, a mądrość, by wiedzieć, co naprawdę jest ważne, to dar, który zdobywa się z czasem. Przemiana mojego domu to tak naprawdę przemiana mojego życia i uwierz, nie ma wieku, aby zacząć od nowa i odnaleźć siebie. Tak więc żegnam się z przekonaniem, że każdy krok, nawet ten najmniejszy, ma moc zmieniania nie tylko przestrzeni, ale całej trajektorii życia. Niech Twój dom, tak jak mój, stanie się azyłem spokoju, inspiracji i, oczywiście, sceną dla nieskończonych możliwości, jakie przynosi jutro. Pamiętaj, zmiana zaczyna się, gdy zdecydujesz, że nadszedł czas, by powiedzieć dość. Idź naprzód, odważ się, przemieniaj i przede wszystkim żyj z intensywnością i autentycznością.